Dla mnie nauczyciel, jak i dla wszystkich, ja tak myślę, to jest taki, to jest osoba, która daje dziecku przyszłość, a on po prostu tą przyszłość odebrał mojej córki, u mnie, u mojej rodziny, ja nie, nie mogę po prostu. Ja oddaję córkę do szkoły, żeby ona tam uczyła się, żeby ona... Jaka miłość może być w szkole, kiedy to jest nauczyciel? On ma pięćdziesiąt osiem lat.
A pani córka czternaście.
Tak.
Dzień dobry, pani dyrektor.
Dzień dobry.
Telewizja T V N. Tak. Jesteśmy w sprawie nauczyciela, który uwiódł tutaj uczennicę. Możemy porozmawiać?
Ja nic o tym nie wiem i się nie będę w tej sprawie wypowiadać.
To był nauczyciel tej konkretnej szkoły i ta czternastoletnia dziewczyna również uczyła się tutaj.
E, Pozwoli pani, że przedstawię oświadczenie.
To nie chodzi o oświadczenie, to chodzi o odpowiedzialność dyrekcji za to, co się stało.
E, Słucham?
Chodzi o to, jaka jest odpowiedzialność szkoły za to, co się stało.
Dramat rozegrał się w tej szkole podstawowej. Magda, tak nazwiemy dziewczynkę na potrzeby naszego reportażu, była nową uczennicą. Kiedy uwiódł ją pięćdziesięcioośmioletni nauczyciel Jarosław T., chodziła zaledwie do ósmej klasy.
Ona była takim domowym dzieckiem, że zawsze była w domu. Miała jakieś zajęcia poza szkołą, ale to takie tam plastyka, muzyka i tylko dom, szkoła, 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 dom. Że ona nie była takim dzieckiem, że ja miała z nią jakieś trudności.
Kiedy pani zorientowała się, że to nie jest już ta relacja nauczyciel-uczennica?
W ogóle nie domyślała się. Jedno pierwsze, co zauważyłam, to, że on rozmawia z kimś przez komórkę i nie chce mi powiedzieć z kim. No ale myślę, ona ma czternaście lat, to może tam z jakimś chłopakiem ze szkoły i nie chce mi powiedzieć.
Kiedy pani dowiedziała się, co się dzieje?
Kiedy ja zobaczyłam na ręce łańcuszek złoty i wtedy ja już tam, no, ja byłam w szoku.
Mężczyzna budował zaufanie stopniowo. Zaczęło się od niewinnych rozmów, potem nauczyciel kupował dziewczynce drogą biżuterię i perfumy. Zachęcał, by ubierała się dla niego w sukienki. Coraz bardziej manipulował czternastolatką.
On mówi, że ona ma piękne włosy, ona jest bardzo, bardzo ładna dziewczynka. On jakoś tak zrobił, że ona, ona myślała tylko o nim. On jej dawał różne obietnice, że on weźmie z nią ślub. Ja <laughs> mówię, co ty, co ty gadasz, co, jaki ślub?
Jak to możliwe, że nikt nie zauważył, iż mężczyzna regularnie spotyka się z dzieckiem? Jarosław T. widywał się z dziewczynką nawet poza lekcjami w domu harcerza. To właśnie tam, pod pretekstem nauki jazdy na motocyklu, wykorzystał dziecko.
Państwo nic nie wiedzieli, że oni się tu spotykają?
Nic nie, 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 nigdy nie mieliśmy co do tego nauczyciela żadnych zastrzeżeń, co do jego pracy. Nie mieliśmy żadnych uwag co do jego zachowania, ani żadnych podejrzeń. Jesteśmy tak samo zaszokowani jak, jak wszyscy.
Dziś wszyscy tłumaczą, że o niczym nie mieli pojęcia. Jarosław T. jednak skutecznie osaczał dziewczynkę przez rok. Zmuszał uczennicę do kontaktów seksualnych i straszył, że jeśli komukolwiek o tym powie, zaszkodzi sobie i jemu.
Córka przyznała się pani, że doszło do współżycia z tym nauczycielem?
No aż później, że doszło, tak. Po zajęciach pozaklasowych. Nie wiem, już nie, ja nie mogę teraz rozmawiać.